Cześć, witam Was tu samozwańczy król Piaggio M P trzy Kolbuszowa. Dobra, lecimy z tematem. Na podnośniku mamy co dzisiaj? Piaggio M P trzy czterysta. Jak widzimy, rozebrane całe w większości. O, koła nie ma, zdemontowane, bo klocki będziemy hamulcowe wymieniać z tyłu. Taki ogólny przegląd przechodzi. Przegląd przy przygotowanie do sezonu dwadzieścia dwadzieścia pięć już, już jest marzec i tematem lecimy, co nie? Ale co, coś wam pokażę, kurwa mać, coś wam pokażę. I tak jak mówiłem, przyjechała na ogólny, widzicie, trochę przyrdzewiała, ale to nie ma co się dziwić, ona ma swoje lata też. Przyjechała na ogólny serwis, klocki hamulcowe, przód, tył, oleje, filtry, wiadomo, przygotowanie pełne do sezonu. Airbox w porządku i patrzę, na, e, napęd rozebrałem, a tu taki rodzynek się pokazał. Patrzcie, a klient mówi, że kurwa świeży pasek mamy. Świeży to on był. Ale o co chodzi? On się jeszcze nie zerwał, jak widzicie, już górne zęby poszły, jeszcze trochę i on by się zerwał, by jakiś on skór narobił. Ale o co tu biega? Słuchajcie, to jest piadziowski pasek, niezmieniany. To jest prawdopodobnie oryginalny pasek jeszcze od niej. Ona ma tam trzydzieści tysięcy nalotu. I już dopiero poszedł, bo widzimy po sprzęgle już. A w jakim stanie sprzęgło jest. To wszystko jest, no jest jakiś tam brud, ale widać, że ktoś tu wcześniej musiał zaglądać, no bo wiadomo, w takim stanie by my tego nie utrzymali. Tu nie ma wżerów, tylko kurwa jest teraz nalot. O, o, tego paska to wszystko ona też chwilę u nas stoi już. To nie jest tak, że to świeże, świeże przyjęcie, tylko to jest przyjęcie bodajże z grudnia. Dobra, ze stycznia, już nie przesadzajmy. Taki rodzyneczek, widzicie? No, ale czy mówię wam, trzydzieści dwa tysiące i podejrzewam, że ten pasek był niezmieniany jeszcze nigdy, never. Tu nie był, tylko już starość go wzięła. Starość. Starość nie radość, młodość nie uciecha. No, to dbajcie o swoje maszyny, nie jeździcie dotąd, aż paski wam szczelą. Tyle, w takim krótkim filmiku dzisiaj na dobranoc. Ciao. Pozdrawiam.